Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Przed nami kolejny odcinek, na który przygotowałam zestaw za 60 zł. Mam Big Zdrap, Zodiak, Cały Naród Drapie Zdrapki, Maxi Cash, Super Linię i Hot 13. Zanim zacznę zdrapywać, chciałabym Wam bardzo podziękować, bo wpadło 2400 subskrypcji. Naprawdę super, a pamiętam, dopiero robiliśmy live na 2000. Naprawdę jesteście wielcy, dziękuję Wam za to. Także dzisiaj w Hot 13, numer 47 i szukam trzynastki. Mam 35, 16, 32, 33, 30, 27, 25, za wysoko, 7, 12 i 1. No to pierwsza przegrana. Druga zdrapka to super linie z numerem 40. Idealnie. Widać całą. Szukam najpierw diamentu i podkowy. Jest podkowa, diament, podkowa, podkowa i tutaj podkowa. Łódź i klucz. Łódź, klucz. No, zaczyna się naprawdę fajnie. Sporo symboli już się odsłoniło, a dopiero 4 odkryłam. Wiatrak i kwiat. O, chyba za <laughs> szybko pochwaliłam. No i nie widzę ani tego, ani tego. Biedronka i moneta. No piękne, kolejne symbole, których nie ma. Klapki i balony. Klapki, klapki. I tu klapki. Kolejne to piłka i kości. Piłka jest, kości są. Kolejna piłka. Jeszcze jedna i kości. Serce i gwiazda. Cytryna i słoń. Słoń i cytryna. Dalej to czapka i rolki.
Tu jest czapka i tutaj czapka. Parasol i leżak. Parasol, leżak i leżak. Sakwa i krab. Jest sakwa i jest krab, który daje linię. Sakwa, krab i sakwa. Ok, jest jedna linia. A wygrana to 5 zł. Nie zdziwiło mnie to, chociaż wiadomo, każdy zawsze liczy na więcej. Pierwsza piątka wpada. To teraz Maxi Cash z numerem czwartym. Przybliżę minimalnie. I tutaj wygrywa 32, 28, 31, 24 oraz 17. Pierwsza to 48, 56, 44, 57, 22, 12, 54, 16, 19, 38, 21, 35, 47, 29, 53, 36, 51, 34, 58 i 15. Kontrolne różne. Cały naród drapie zdrapki z numerem czwartym. Tak jak tamten Maxi Cash, ale mi się wylosowało. Tutaj wygrywa 36, 24, 41, 53 i 47. Moje 16, 43, 34, 17, 42, 35, 14, 48, 52, 15, 11, 57, 37, 28, 13, 29, 51, 40, 39 i 27. Jak to ktoś na kanale powiedział jakiś czas temu, najwięcej w każdej zdrapce jest oboków. Jak widać, Zodiak z numerem 6. Szukam gwiazdy lub mnożącego księżyca. Zaczynam od flaminga. Następnie jest sputnik, parasol, miś, delfin, teleskop, konik, syrena, krab, żółw, lira, jednorożec, ziemia, kotwica, naczynie, kompas, słońce, statek, chmura i UFO. No to ale sobie wybrałam. Big Zdrap numer 15. Ops, ale się rusza. 55, 23, 27, 41 i 21. Te liczby wygrywają. Moje 49, 25, 31, 41. Ostatnio też ta zdrapka mnie uratowała. I patrzcie, mam wygraną. 28, 22, 43, 47, 39, 24, 57, 51, 52, 33, 32, 16, 42, 26, 13, 45, 19, 46, 35, 14 i ostatnia to 38. Pojawiła się jedna wygrana pod 41, a jest to 40 zł. Wow! Kontrolny na 4 dyszki. No, zaskoczyła mnie. Kaka. Fajnie, naprawdę.
Fajny ratunek, bo dzisiaj na wydane 60 zł Big Zdrap daje 40, Super linie dokładają piątkę, czyli odzyskałam 45 zł. No, ta Big Zdrap to chyba stanie się jedną z moich ulubionych zdrapek. Premiera wyszła naprawdę świetnie. W jednej zdrapce wpadła aż stówa. Kto nie widział tej premiery, to zachęcam do obejrzenia. Naprawdę wyszło fajnie. Byłam wtedy na plusie. Dzisiaj też uratowała. Jeżeli Wam się podobało, zachęcam do zostawienia łapki w górze. I widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!